Witam Państwa. Początek bieżącego roku pokazał, że poszukując dobrych inwestycji nie należy zapominać o amerykańskim rynku akcji. Siła i determinacja, z jaką indeksy w Stanach Zjednoczonych parły w ostatnich tygodniach do góry, jest imponująca. Zresztą przypomina to sytuację z początku 2011 czy 2012 roku, kiedy to amerykańskie indeksy również pokazywały całemu światu właściwy kierunek. Niestety za każdym razem okazywało się, że ten entuzjazm inwestorów musiał być weryfikowany w kolejnych miesiącach nadchodzącą kilkumiesięczną korektą lub trendem bocznym i wydaje mi się, że tak będzie również i tym razem. Jest wiele elementów, które pokazują taki sam obraz, jaki miał miejsce rok czy 2 lata temu. Myślę tu między innymi o wysokim stopniu optymizmu panującego wśród inwestorów giełdowych, o dynamicznym wzroście aktywów kierowanych na rynki wschodzące, ale także o nieco gorszych od oczekiwań danych płynących z amerykańskiej gospodarki oraz o gorszym zachowaniu się rynku surowców czy też rynku walutowego. Wszystkie te elementy łącznie wskazują, że istnieje duże prawdopodobieństwo wejścia rynków akcji na świecie w kilkumiesięczną falę korygującą czy w trend boczny. Zresztą moim zdaniem w Polsce już od kilku tygodni jesteśmy w tym właśnie trendzie bocznym, konsolidacyjnym i tej korekcie, a przynajmniej w jej pierwszej fazie. Jednak w przeciwieństwie do tego, co było rok czy 2 lata temu, wydaje mi się, że tym razem nie będzie to aż tak bolesny proces korekcyjny, jak miał miejsce w poprzednich 2 latach. Może być jednak nieco dłuższy i potrwać do końca trzeciego kwartału. W międzyczasie będziemy mieli do czynienia z dość dużą zmiennością w granicach 5-7% zarówno w dół, jak i w górę od obecnego poziomu głównych indeksów giełdowych. Ten scenariusz jest moim zdaniem wspierany przez dane gospodarcze napływające z polskiej gospodarki, które wskazują, że co prawda tempo spadku, tempo spowolnienia już wyhamowuje, natomiast nie zaczęło się jeszcze wyraźne odbudowanie i odrodzenie polskiej gospodarki. Wykorzystując dane historyczne zarówno ze Stanów Zjednoczonych, jak i z Polski, można dowieść, że w tej fazie cyklu, w której jesteśmy obecnie, zarówno rynek akcji, jak i rynek obligacji da zarobić inwestorom, czy może dać zarobić inwestorom. Dlatego w dalszym ciągu podtrzymuję swoją opinię, że do końca tego roku szeroki rynek akcji w Polsce, a w szczególności małe spółki, skończą rok z zyskiem rzędu kilkunastu procent, natomiast fundusze obligacji dadzą zarobić inwestorom około kilku procent. Dziękuję Państwu.